Witaj w podcaście W poszukiwaniu prostej ścieżki. Mam na imię Karolina i w swoich odcinkach próbuję odpowiedzieć na dość poważne pytania, które wielu z nas sobie w życiu zadaje. Cieszę się, że tu jesteś. Zaczynajmy. Nie nagrywałam przez 3,5 tygodnia i to robi różnicę. Jest mi dziwnie przed tym mikrofonem, ale mam nadzieję, że jakoś się ogarnę, jakoś się przyzwyczaję i tego odcinka da się słuchać. Ostatni odcinek pobił jakiś rekord odtworzeń. Na YouTubie odtworzeń ponad 400. Rolka na Instagramie zapowiadająca, którą zrobiłam po raz pierwszy, tak w sumie bardziej dla eksperymentu, ma prawie 2,5 tysiąca odtworzeń. I wiecie, ja nigdy nie robiłam i nie robię tego podcastu dla zasięgów jako takich, dla tych numerków, ale za każdym tym numerkiem stoi konkretna osoba i z każdej i każdego z Was bardzo się cieszę. I jeżeli tylko te treści przydają się Wam w jakikolwiek sposób, to mój cel jest osiągnięty i bardzo Wam dziękuję za każde odtworzenie. I dzisiaj chciałam troszeczkę pociągnąć jakby temat poprzedniego odcinka, podejść do niego z troszkę innej strony. Chciałabym parę słów powiedzieć o naszej grzeszności. Jak pamiętamy z Księgi Rodzaju, przez grzech pierworodny, który został popełniony przez naszych pierwszych rodziców, mamy skłonność do zła. Ono zazwyczaj nam przychodzi łatwiej, jest przyjemniejsze niż dobro. I czy to znaczy, że jesteśmy źli? Nie, po prostu więcej trudu i świadomego wysiłku wymaga od nas czynienie dobra. Pan Bóg jest samym dobrem. On też bardzo pragnie być z nami. On po to nas stworzył, żeby mieć relacje z nami. W związku z tym daje nam konkretne wskazówki, jak czynić dobro. Często te wskazówki są faktycznie w formie zakazów. Trzeba też mieć świadomość, do jakich ludzi mówił w Starym Testamencie, choćby przez Dekalog. Nawet na kartach Starego Testamentu słyszymy, że to był lud o twardym karku. Pomimo tego, że przykazania są w takiej formie, jest całe mnóstwo wolności, które Pan Bóg daje. Szczególnie przebija się to przez wszystkie czytania z ostatniej niedzieli, 12 lutego 2023 roku, bo nie wiem, kiedy tego słuchasz. Na przykład w czytaniu z Mądrości Syracha czytamy: położył przed tobą ogień i wodę, po co zechcesz, wyciągniesz rękę. Jest tam pełna wolność. Możesz to zrobić. Nie musisz. I wiecie, to nie jest tak, jak czasem być może dzieci słyszą od rodziców, że nie, oczywiście, bardzo proszę, wchodź na ten fotel, najwyżej się wywalisz. Gdzie oczywiście rodzic wcale nie chce, żeby to dziecko się <laughs> przewróciło, czy żeby stała mu się krzywda. Często to jest po prostu z frustracji i bezsilności. Natomiast Pan Bóg nigdy tak do nas nie mówi. On w pełnej wolności mówi, możesz wybrać. Mówię ci jasno, który z tych wyborów będzie dla ciebie dobry, ale to do ciebie należy ostatnie słowo. I wiecie, każdy z nas każdego dnia wybiera niewłaściwie. Scrollowanie Instagrama zamiast modlitwy, obmowa zamiast życzenia drugiemu dobra, pomimo tego nawet, że się nie zgadzamy, że się różnimy, kłamstwo zamiast trudnej prawdy. Każdy z nas ma coś za uszami.
I czasem w kręgach chrześcijańskich, akurat w kontekście seksualności, pojawiają się analogie do brudnej szklanki, do nadgryzionego jabłka, do tego, że ty możesz być taka jak one w każdej chwili, ale one już nigdy nie będą takie jak ty. Być może kojarzycie coś takiego. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że słyszeliście o tym tylko z trzeciej ręki. I powiem wam, że źle się stało bardzo, że coś takiego powstało w ogóle, że ktoś coś takiego mówi. Dlatego, że ja czuję, że rozumiem intencję, bo intencja zapewne była taka, żeby tego człowieka młodego ochronić, żeby mu pokazać, gdzie szukać miłości, gdzie można ją znaleźć, w jaki sposób ją dawać, w sposób odpowiedzialny, o tym, żeby pamiętać, że nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego. Wiele naprawdę bardzo dobrych rzeczy. Tylko że ta retoryka powoduje, że człowiek, który już w tej sferze upadł, tak jak my upadamy w każdej innej sferze na co dzień, o czym już przed chwilą wspomniałam, akurat w tej sferze, jeśli upadnie, no to czuje się po prostu jak totalne dno. Brudna szklanka? No dramat, kto by chciał pić z brudnej szklanki? A ona już zawsze będzie brudna według tej narracji. Nadgryzione jabłko? To już zupełny dramat, bo nadgryzionego jabłka nie da się odgryźć, ono już nigdy nie będzie całe. Czyli tak jakby ta osoba utraciła bezpowrotnie jakiś kawałek siebie, jakiś kawałek swojej, nie wiem, godności. A to nie jest prawda, to po prostu nie jest prawda. Z tym, że możesz być taka jak one w każdej chwili, ale one nigdy nie będą takie jak ty, jest morze pogardy, co nie wnosi żadnej jedności, żadnej dobroci, miłości. Nie ma tam niczego, co chcielibyśmy w sobie rozwijać, jeżeli chcemy być blisko Pana Boga. I wiecie, jeżeli mielibyśmy odnosić się do tych analogii, to każdy z nas jest taką brudną szklanką. Dlatego, że jeśli nawet w sferze seksualnej postępujemy tak, jak Kościół radzi, to <laughs> gwarantuję, że każdy z nas jakimś grzechem się brudzi, bo po prostu jesteśmy ludźmi. Tylko nie musi nas to przerażać, dlatego że w księdze Izajasza w Starym Testamencie czytamy: choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Bóg chce, żebyśmy do Niego przyszli z tym. On jest naszą ucieczką, naszą pomocą. On wie, że my mamy skłonność do zła. On wie. On nas zna najlepiej. I Bóg zna twoje serce. Mamy sakrament miłości i pojednania. Oczywiście możemy to nazwać po prostu spowiedzią, tylko żebyśmy pamiętali, co tam się dzieje. To naprawdę jest wielka miłość, z którą się spotykamy za pośrednictwem kapłana. To do Boga wtedy mówimy, to Bogu wyznajemy nasze grzechy. I to Bóg później nam je odpuszcza, dając nam tę łaskę widocznego znaku pod postacią księdza wypowiadającego słowa, formułę odpuszczenia grzechów.
I teraz plot twist. Bóg zna twoje serce, ale to nie znaczy, że mamy przestać od siebie wymagać. Święty Jan Paweł II mówił: wymagajcie od siebie, nawet gdyby inni od was nie wymagali. A dzisiejszy świat nie wymaga. Dzisiejszy świat mówi, że masz prawo do wszystkiego. Masz prawo do kariery, masz prawo do przyjemności, masz prawo do podróżowania, masz prawo do fill in the blank. Właściwie co ci przyjdzie do głowy, to tam możesz pisać. Do wszystkiego właściwie masz prawo. Tylko czy to wszystko przynosi dobro? Czy owoce tych działań będą dobre? Pan Bóg jest jednocześnie łagodny i stanowczy. W czytaniu z Ewangelii według świętego Mateusza z ostatniej niedzieli Pan Jezus mówi: jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. To było powiedziane jako rozwinięcie przykazania nie zabijaj. Zabić niejednokrotnie można nie tylko jakimś narzędziem, pozbawiając człowieka życia tego fizycznego, ale słowem można niesamowicie zranić. Swoją postawą wobec tej osoby, brakiem miłosierdzia. Więc Pan Jezus jakby rozszerza jeszcze to przykazanie. I czy to znaczy, że każdy z nas będzie umiał to idealnie wypełnić? Nie, ale to ma być nasz cel. Tam mamy dążyć. I nie możemy sobie powiedzieć, że no teraz to jest mi trudno i teraz to taki etap, że tak nie będę robić i tyle. Bo to jest nie w porządku. To jest najzwyczajniej w świecie nie w porządku. Takie danie sobie przyzwolenia na grzech. Zobaczmy na przykład osobę, która jest uboga. Ma rodzinę, żonę, dzieci i nie starcza od pierwszego do pierwszego. Pod koniec miesiąca dzieci nie mają co jeść. Dosłownie. I ten człowiek stwierdza, że nie ma innej możliwości, musi iść kraść. I idzie, okrada sklepy, okrada ludzi. On kradnie jedzenie. On nie kradnie jakiegoś sprzętu elektronicznego, on kradnie jedzenie, chleb, bułki. Czy w porządku z jego strony będzie powiedzenie sobie, to jest bardzo trudny etap, ja teraz mogę? Nie. On za każdym razem podejmuje tę decyzję na nowo. To jest zło, kradzież to jest zło. Czy oznacza to, że zawsze poradzi sobie psychicznie z tą myślą, że nie ma czego włożyć do garnka? Pewnie nie. Prawdopodobnie nie widzi teraz innej opcji, bo inne opcje są, o czym wiemy, ale powiedzmy, że nie widzi teraz. Nie wie o nich być może. Być może wokół nie ma osoby, która by mu powiedziała o tym. Ale to nie znaczy, że będzie w porządku, jeżeli on sobie po prostu tak założy, że od teraz będzie kradł. Pamiętajmy za każdym razem, że każdy grzech oddziela nas od Pana Boga. I ja nie mówię, że nie ma trudnych sytuacji. Być może niektórzy z Was sobie teraz myślą, o dobra, siedzi sobie w ciepłym mieszkaniu, ma internet, ma laptopa, nagrywa tu jakieś podcasty i nie ma pojęcia o życiu. Być może, ale wiem, że są bardzo trudne sytuacje w życiu. I nie mówię, <laughs> że wiem, że na pewno zachowałabym się idealnie. Absolutnie nie. Już jakby żyję chwilę na tym świecie i wiem, że sama siebie zawodzę niejednokrotnie.
Bo też jestem człowiekiem i nie zawsze robię tak, jak powinnam. Jak wiem, że powinnam, że Pan Bóg wymaga ode mnie czegoś innego, a ja jestem w tym momencie za słaba. I jednocześnie nie traktujmy lekko tych upadków. Każdy grzech oddziela nas od Pana Boga. Nie znaczy to, że mamy teraz rozpaczać, bo Pan Jezus niewinnie przeszedł przez mękę i śmierć dla naszego zbawienia. Więc On już wszystko za nas zrobił. On wziął te cierpienia na siebie. Więc starajmy się ani nie rozpaczać, ani nie traktować tego lekko. Wymagajmy od siebie. Po to choćby, żeby uszanować to poświęcenie Boga dla nas. Zachwycajmy się tym na co dzień. Rozmyślajmy o tym, co Jezus dla nas zrobił. Na dzisiaj to tyle. Ciekawa jestem, co wy myślicie. Jak zwykle czekam na wasze głosy w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, pod postem na Instagramie. Życzę wam pięknego tygodnia, być może dwóch albo trzech, nie wiem. <laughs> I do usłyszenia. Buziaki, pa!
Dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli uważasz, że jest on wartościowy, to udostępnij go proszę swoim znajomym. Będę bardzo wdzięczna. Tymczasem życzę Ci pięknego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!